Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest całka nieoznaczona i jest to jedna z wielu całek, które obliczymy wspólnie, całek nieoznaczonych. Czego potrzebujecie, żeby rozwiązywać wspólnie ten przykład, to na pewno wzory całkowe, które znajdziecie na stronie matematykanaplus.com.pl w zakładce materiały. Potrzebujecie także kartki papieru i czegoś do pisania. Zaczynamy. Na tablicy przykładowa całka nieoznaczona. Całka jest to typ całki, która nie potrzebuje żadnej metody całkowania, tylko pewnych przekształceń algebraicznych oraz wzorów całkowych bezpośrednio z tablic. No więc, moi drodzy, przykład nie wygląda ciekawie, można się go nawet przestraszyć, ale patrzymy, patrzymy na niego i zastanawiamy się. Bo jak wiemy, tak, jeżeli nie wiecie, od czego zacząć taką całkę, no to spójrzcie sobie na wzory. No i co widzicie? Widzicie to, że we wzorach na całki nie ma żadnych wzorów na pierwiastki, na całkę z pierwiastka. Jest wzór na całkę z potęgi, ale nie ma na całkę z pierwiastka, czyli wy już w tym momencie wiecie, że musicie się w cudzysłowie pozbyć każdego pierwiastka, czyli po prostu zamienić ten pierwiastek na potęgę. A żeby tego dokonać, posłużymy się wzorem znanym nam już, czyli wzorem, który znajduje się między innymi w tablicach maturalnych, czyli jeżeli mamy pierwiastek m tego stopnia do potęgi n, tej może tu się jeszcze znaleźć x, to ja wówczas mogę to zamienić jako x do n przez m. Czyli mamy wzór, który możemy wykorzystać, który nam dosyć mocno pomoże, czyli spróbujmy. Czyli spróbujmy na początek to zrobić, a potem dopiero będziemy zastanawiać się, co dalej. Czyli mamy x, którego przypisujemy razy. Mamy pierwiastek trzeciego stopnia z x. Jeżeli nie wiemy, jaka jest potęga x tutaj pod pierwiastkiem, to to jest 1, ponieważ tej potęgi nie piszemy. Czyli zgodnie z tym, co jest tutaj, naszym n jest 1, naszym m jest 3, czyli my mamy x do 1 trzeciej, czyli mamy razy x do 1 trzeciej. Jeżeli nie pamiętacie, odsyłam do filmu, który związany jest właśnie z potęgami i z pierwiastkami i zamianą ich, i tam możecie dowiedzieć się, przypomnieć sobie, jak te wzory stosować. Lecimy dalej, plus przypisujemy. I co się dzieje dalej? <clears throat> Mamy x do pierwiastek szóstego stopnia z x. Jeżeli nie ma potęgi, to to także jest 1. No i cóż, możemy spróbować znowu zamienić. Naszym n jest 1, naszym m jest 6, czyli mamy x do 1 szóstej.
Przez, tutaj żadnego pierwiastka nie ma, więc pozwolę sobie przepisać x do trzeciej. Nie zapominajcie nigdy o tym, że na końcu każdej całki jest dx. No i lecimy z obliczeniami dalej. Patrzymy, patrzymy i zastanawiamy się, bo może jeszcze nie wiemy, co zrobić dalej z tą całką, ale możemy chociażby pobawić się w cudzysłowie obliczeniami, pewnymi działaniami na potęgach. I wówczas co się dzieje? Wówczas możemy wykorzystać działanie, które mówi nam, że jeżeli mamy te same podstawy i różne potęgi i pomiędzy tymi podstawami mamy mnożenie, to wówczas możemy co zrobić? Możemy podstawy zachować, a potęgi dodać. I to samo zrobimy tutaj. Otóż tutaj mamy x do pierwszej. Jak nie ma potęgi, to jest 1. Czyli całkę przepisujemy i co będziemy mieć? Naszym n jest 1, naszym m jest 1 trzecia, czyli mamy 1 plus 1 trzecia, czyli x do 1 całej i 1 trzeciej. Czyli już nam się troszeczkę to wyrażenie, można by powiedzieć, staje się ładniejsze, czyli przestajemy się go trochę bać, mam nadzieję. To przypisujemy, bo z tym się nic nie da zrobić. I tutaj mamy x do trzeciej i dx zostaje. Czyli już jest troszeczkę ładniej, ale nadal nie wiemy, co z tym za bardzo zrobić. No więc pomyślmy sobie, pomyślmy. I co sobie możemy tutaj popatrzeć? Patrzymy, patrzymy, patrzymy i widzimy, że tak, w mianowniku jest jedno wyrażenie. Tylko jedno wyrażenie. Spróbuję to sobie jakoś rozpisać może na wzorze, może Wam tutaj też wspólnymi siłami dojdziemy do tego, co z tym zrobić. I tak, na górze mamy jedno wyrażenie i na dole mamy jedno wyrażenie. I wiemy o tym, że jeżeli mamy taki ułamek z jednym elementem w mianowniku, to my możemy ten ułamek rozbić na dwa ułamki o tym samym mianowniku. Tak można to zrobić. No i my, bogaci o tę wiedzę, spróbujemy tego w naszym przypadku dokonać. Czyli rozbijam sobie jako, pozwolę sobie zrobić nawias, czyli to będzie x do 1 całej i 1 trzeciej przez x do trzeciej, dodać x do 1 szóstej przez x do trzeciej i tutaj mamy dx i to się równa. Uff, no to wygląda troszeczkę bardziej skomplikowanie teraz, ale nie martwimy się, ponieważ jeszcze wszystkich asów z rękawa nie wyciągnęliśmy, bo co tutaj widzimy? Widzimy tutaj dzielenie. Mamy te same podstawy, mamy kreski ułamkowe i ponownie odwołujemy się do wiedzy chociażby Z matur i widzimy, że tutaj, żeby każdy widział, że jeżeli mamy te same podstawy, różne potęgi, to żeby nie było tego ułamka, możemy sobie te potęgi odjąć, a podstawa zostaje taka sama. No i my w naszym przypadku właśnie to zrobimy. Czyli tu jest całka, a tutaj co zostaje? Mamy x do 1,1 trzecia minus 3 dodać x do 1 szóstej minus 3. I tu dx zostaje. Uff, zrobiło się już nam troszeczkę ładniej. Już może nam coś świtać, co możemy zrobić, bo przecież mamy całkę z x do potęgi. To też musimy teraz dokonać kolejnej kosmetyki matematycznej i tutaj te odejmowania zlikwidować, czyli po prostu będziemy odejmować ułamki. 1,1 trzecia minus 3 to jest minus ile? 1 cała i 2 trzecie dodać x 1 szósta minus 3 to są minus 2 całe i 5 szóstych dx. No i teraz widzimy już, że przykład stał się całkiem sympatyczny, już nie musimy się go bać. Czyli jak wiemy, chociażby z poprzednich przykładów, że jeżeli mamy dodawanie bądź też odejmowanie pod całką, my to możemy rozbić na dwie całki połączone tym działaniem, czyli teraz mamy całkę z x do minus 1 całej i 2 trzecich dx, dodać całkę z x do minus 2,5 szóstych dx i to się równa. I w tym momencie możecie skorzystać z naszego ulubionego wzoru, czyli ze wzoru na, może tutaj zmieszczę jeszcze, na całkę z x do n dx, którą macie w tablicach jedną z pierwszych, czyli to jest x do n plus 1 przez n plus 1 plus c. I zarówno w tym, jak i w tym przykładzie możemy tego dokonać, czyli spróbujmy. Tu nie będzie już całki, będzie x do minus 1,2 trzecie plus 1 to będą minus 2 trzecie. Tutaj też jest minus 2 trzecie, zawsze tutaj. Pamiętajmy, że w potędze i w mianowniku jest to sama liczba. Dodać ten sam wzór, czyli x do minus 2,5 szóstych plus 1 to jest minus 1,5 szóstych przez minus 1 cała i 5 szóstych i oczywiście na końcu nasze c. Jeżeli macie ochotę, bądź też po prostu musicie, możecie dokonać tak zwanej kosmetyki matematycznej, gdzieś tutaj pozamieniać sobie te ułamki. Ja tego robiła nie będę, ale jeżeli macie pytania co do tego, czy zrobiliście to poprawnie, zapraszam do kontaktu mailowego. Dla Was przykład ćwiczeniowy, który możecie rozwiązać na podstawie tego, co zrobiliśmy przed chwilą. Jak już mówiłam wcześniej, jeżeli macie pytania, jeżeli macie wątpliwości, zapraszam do kontaktu mailowego. Adres matnaplus@gmail.com. Mam nadzieję, że wszyscy widzą. To jest dla Was przykład ćwiczeniowy. Zapraszam do kolejnych części z cyklu Całka nieoznaczona. Więcej tematów i zadań znajdziecie na stronie matnaplus@gmail.com. Przepraszam, matematykanaplus.com.pl. Strona w opisie. Jeżeli chcecie, żeby znalazło się jakieś tutaj zagadnienie, które Was trapi, obojętnie z jakiego działu matematycznego i poziomu zaawansowania, piszcie także do nas na maila matnaplus@gmail.com. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę udanego dnia.